Najdoskonalsze metody, rozwiązania i programy szkoleniowe zarówno dla rodziców, jak nauczycieli czy instruktorów podzielą się tą wiedzą w naszym mieście na pierwszej w Europie międzynarodowej konferencji Pływaj z Autyzmem. Na ten temat rozmawiamy już za chwilę, a później... A później czwartek, więc czas na reportaż. Przed nami dzieło Anny Kolmer, reportaż Akcja Śmierdzący Łosoś. Zaczynamy.
Na dobry koniec dnia Radio Szczecin na wieczór. Od dwudziestej w Radiu Szczecin rozmowy z ciekawymi ludźmi, najciekawsze tematy dnia, komentarze specjalistów i opinie słuchaczy. Radio Szczecin na wieczór. W domu, w pracy, w samochodzie. Oczywiście tylko Radio Szczecin.
Autyzm to zaburzenie o charakterze neurologicznym dotyczącym mózgu i mającym najczęściej podłoże genetyczne. Pierwsze objawy ujawniają się już na etapie okresu dziecięcego i trwają tak naprawdę do końca życia. Autyzm cechuje brak reakcji ze strony dziecka na polecenia, brak zabawy z rówieśnikami, trudności z wyrażaniem emocji czy porozumiewaniem się zarówno za pomocą gestów, jak mowy. Często zachowanie autystycznego dziecka odbieramy jako po prostu dziwne. W Polsce nie było dotąd żadnych oficjalnych badań, stąd nie wiemy, ile jest u nas osób dotkniętych tym schorzeniem. Według szacunków w naszym kraju jedno dziecko na sześćdziesiąt osiem ma autyzm, w Stanach jedno na pięćdziesiąt dziewięć. W Szczecinie w najbliższy weekend odbędzie się pierwsza w Europie międzynarodowa konferencja Pływaj z Autyzmem. Przyjadą na nią specjaliści z całego świata, by podzielić się swoją wiedzą i doświadczeniem. Z organizatorką konferencji Angeliką Muchowską rozmawiała Paulina Zaręba.
Konferencja składa się z dwóch części. Ten pierwszy dzień będzie składał się z wykładów i prelekcji. Specjalistką od technik behawioralnych jest pani Katie Ball i to właśnie ona będzie prowadziła prelekcję mocno o behawiorystyce. Mamy tutaj też polskich specjalistów, którzy będą doskonałym uzupełnieniem. Drugi dzień natomiast to już jest praktyka. Przenosimy się na basen Floating Areny i tam instruktorzy będą mieli okazję ćwiczyć i wykorzystywać techniki, o których nauczyli się dzień wcześniej, już w basenie. Podczas tych warsztatów będziemy pracować z dziećmi.
Dla kogo jest ta konferencja?
Z założenia może się wydawać, że jest skierowana do instruktorów pływania, właścicieli szkół pływania. Natomiast bardzo duża część prelekcji skupia się na budowaniu komunikacji, budowaniu strategii behawioralnej.
Jaka jest specyfika tego problemu w Polsce? Czy już jakieś próby były podejmowane w różnych szkołach, przedszkolach?
Baseny, które przyjmują na naukę pływania dzieci z zaburzeniami, są jeszcze w Polsce znikome i może wynikać to z tego, że po prostu w Polsce ten problem nie był na tyle szeroki, co w Stanach Zjednoczonych.
A mówiła organizatorka konferencji Angelika Muchowska, z którą rozmawiała Paulina Zaręba. A jak ze swoimi pociechami radzą sobie rodzice? Posłuchajmy.
Jeżeli mamy do czynienia z dzieckiem małym, to skupiamy się na tej intensywnej terapii. I rzeczywiście no, zawsze pokładamy tę nadzieję, że z roku na rok będzie lepiej, że ta terapia przyniesie oczekiwane efekty i że to nasze dziecko ma szansę na samodzielność w przyszłości.
Chciałabym wiedzieć, czy moje dziecko jest głodne, czy chce mu się pić, czy go coś boli, co go boli, gdzie chciałoby iść.
Syn się fajnie rozwija. Walka dalej, takie codzienne życie, przejście przez ulicę, przejechanie tramwajem z miejsca A do miejsca B, gdzie no, ludzie patrzą, wytykają, mówią, że jest niegrzeczny.
To jest ciągłe wchodzenie po schodach. Moja córka skończy lat dwadzieścia jeden i skończy tak naprawdę edukację. Ja i dosyć duże grono rodziców dzieci, które razem z moją córką się uczą, naprawdę od jakiegoś czasu intensywnie myślimy nad tym, jak dalej zagospodarować tą przestrzeń życiową naszych dzieci.
A mówiły panie Sylwia Baranek, Blanka Słowik i Małgorzata Szczepańska. A z nami są goście w studiu. Chciałem szybko, wyszło jak zwykle Tamara Olszewska-Watracz, psycholog sportu, psychopedagog, przewodnicząca Koła Pomocy Dzieciom z A D H D Towarzystwa Przyjaciół Dzieci w Szczecinie. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
I Marcin Kaźmierczak, prezes Fundacji Safer trzy, Bezpieczniejsze Dziecko w Wodzie oraz organizator konferencji Pływaj z Autyzmem, instruktor pływania i szkoleniowiec. Dobry, Dobry wieczór. Chciałem powiedzieć, że dawnośmy się nie widzieli, ale to nieprawda. I to też nie jest y, prawdą, że rozmawiamy o autyzmie dość rzadko w tym programie. Nawet słyszałem głosy, że rozmawiamy częściej niż dzieje się to w innych mediach czy rozgłośniach. Ale teraz mamy wyjątkową okazję. Coś, co samo ciśnie się jako temat do dyskusji, bowiem o spektrum autyzmu rozmawialiśmy w różnych konfiguracjach, zarówno tematycznych, jak i gości. Natomiast zainteresowało mnie to, dlaczego po raz pierwszy w Szczecinie, po raz pierwszy w Europie odbywa się Międzynarodowa Konferencja Pływaj z Autyzmem i dlaczego ona jest taka ważna i jak ważne są dokonania amerykańskich uczonych, że należy je wreszcie zaprezentować także nam.
Witam serdecznie. Tak, pracując z dziećmi ze spektrum od, od bardzo wielu lat, ostatnio przez ostatnie cztery pięć lat ten, pro, ten pro, problem pływania i dostępu do metod pływania dzieci ze spektrum autyzmu stał się coraz to szerszy, coraz to poważniej, poważniejszy i, i, i coraz większe zainteresowanie było. Będąc na konferencji w San Diego w Kalifornii w tym roku, Poznałem Tami oraz Katie, czyli, czyli te dwie instruktorki, szkoleniow-, szkoleniowce, które, które, które prowadziły tą konferencję, które pracują z dziećmi z autyzmem od ponad dwudziestu lat, które mają swoją książkę, które, które naprawdę w tej dziedzinie są, są, że tak powiem, prekursorkami.
Na YouTubie można też zobaczyć filmy, zobaczyć, jak to wygląda w praktyce.
Tak, dokładnie. I, i pomysł narodził się, przez to, że fundacja jest ze Szczecina, pomysł narodził się bardzo szybko, dosłownie stojąc na parkingu po konferencji. Ja nie zdając sobie sprawy, jaki to będzie miało rozgłos, nie zdając sobie jeszcze wtedy sprawy, że to będzie ponad sto osób, będzie można zgromadzić na takie wydarzenie tutaj w Szczecinie, bo to jest... Dlaczego w Szczecinie? Dlatego, że to jest moje miasto, ja tutaj się urodziłem, kocham Szczecin.
Czy lokalizacja była naturalna?
Byłem... Dokładnie.
Mhm.
Byłem do, do, dookoła świata, przejechałem dwa razy, ale, ale, ale uważam, że Szczecin jest, jest tutaj moje miasto i, i, i bardzo, bardzo tutaj, że tak powiem, tutaj jest fundacja nasza, więc yy, dlatego taki powstał, po, po, pomysł powstał. To jeszcze było w San Diego na parkingu dosłownie przed moim, przed moim odjazdem po konferencji i od tego reszta to już była y, historią, czyli, czyli y, jesteśmy już tutaj teraz jeden dzień praktycznie od tej konferencji i I jesteśmy, że tak powiem, gotowi.
Napięcie rośnie jednocześnie.
Napięcie rośnie, tak, oczywiście. Yy, czy to jest problem? Nie, nie, nie uważam, że to jest problem. Yy, po prostu yy, przede wszystkim problem jest jeszcze do tej pory i w Polsce myślę, że dużo bardziej niż w Stanach Zjednoczonych interpretacja autyzmu. Co to jest? Dalej bardzo wiele ludzi, bardzo wiele osób uważa, że autyzm to jest choroba, że to jest, yy, że to jest jakieś upośledzenie. Absolutnie nie. Ja uważam, że mając styczność od bardzo wielu lat z dziećmi ze spektrum, u nas w fundacji, u nas w szkole pływania jeszcze, którą prowadziłem w Stanach Zjednoczonych, nigdy nie mówiło się o tym jako o chorobie, tylko po prostu o takim, że tak powiem, o takim, że tak powiem, przywileju, wręcz przywileju. Czyli to są, to są, to są troszeczkę takie dość...
U, u nas, panie prezesie, zazwyczaj jest tak, że to, co nieznane, wydaje się dziwne, a jeśli wydaje się dziwne, to jest podejrzane, a jeśli jest podejrzane, to na pewno musi być jakąś przypadłością albo musi być jakąś chorobą, prawda? Proszę powiedzieć, dlaczego ten basen jest tak istotny?
Basen jest bardzo istotny i tu już pomijając, tak jak powiedziałem, nie chcę klasyfikować dzieci autystycznych i dzieci, dzieci bez autyzmu. Basen jest bardzo ważny. Dlaczego? Przede wszystkim ze względu bezpieczeństwa. Bezpieczeństwo, jak pan sam zauważył na początku, nazwa Safer trzy była taka dla pana dziwna, jednak ona ma za sobą bardzo szerokie znaczenie. Safer trzy, Safer, nigdy nie używamy słowa safe, czyli z angielskiego bezpieczny. To ry na końcu, czyli safer, odzwierciedla różne Które dotyczy wody, czyli od małego do, do dużego niebezpieczeństwa.
Mhm.
Trzy, czyli są trzy warstwy bezpieczeństwa. Pierwsza jest bezpieczniejsza woda, czyli świadomy rodzic, który wie, że gdzieś może być niebezpieczeństwo, wysyłając nawet dziecko na wakacje. Drugie, teraz to najważniejsze, bezpieczniejsze, e, bezpieczniejsze dziecko, czyli dziecko, które uczestniczy w zajęciach pływania, w zajęciach samoratownictwa, y, gdzie u dzieci z autyzmem jest to jeszcze bardziej, e, jeszcze bardziej powinno być naznaczone. Dlaczego? Dlatego, że te dzieci często y, tonąc, gdzie w Ameryce jest bardzo duży problem na dzień dzisiejszy, a to przejdzie z czasem do Polski, dzieci tonąc nawet nie wiedzą, że toną. One nie mają nawet świadomości tego, że idąc sobie, wiadomo, że dzieci z autyzmem pot- lubią wędrować, lubią sobie chodzić, one potrafią sobie wejść do oceanu, na przykład do jeziora, utonąć i nie wiedzą, że toną. Więc, więc tutaj akurat ze względów bezpieczeństwa to jest coś, coś bardzo ważnego. Dlatego oczywiście yy, komunikacja, czyli nawet dzieci y, autystyczne niemówiące, możemy z nimi wyrobić pewną komunikację yy, ze względów yy, fitnessowych. Dzieci z autyzmem często mają problemy z nadwagą, yy, dlatego że mają pewne rytuały, pewne, pewne jedzenia, czyli na przykład pizza, hamburgery, gdzie dwa, trzy razy w tygodniu one muszą to dostać. Yy, czyli tutaj następna, następna kwestia zdrowotna. Yy, Do tego jest taki bardzo fajny yy, yy, przykład yy, tego, że hydrostatyczne ciśnienie w wodzie, które nas otacza, do tego gęstość wody i fale wody, które są, powodują, że te dzieci się rozluźniają, że one się relaksują.
Też, też chodzi o usprawnienia ruchowe i tak dalej, prawda?
Oczywiście, tak.
Dobrze, panie prezesie, czas na panią Tamarę Olszewską Watracz, psychologa sportu, psychopedagoga, także przewodniczącą Koła Pomocy Dzieciom z A D H D. Pani Tamaro, czego my jeszcze nie wiemy jako osoby, które chcą szkolić, pomagać rodzicom czy wprowadzać w tajniki zawodu innych instruktorów? Na czym polega fenomen badań amerykańskich uczonych?
Myślę, że to ta szeroko pojęta psychopedagogizacja społeczeństwa na temat zaburzeń ze spektrum autyzmu, to nie tylko autyzm, tak? To jeszcze Asperger i dziecko z A D H D, czyli dziecko z zespołem hiperkinetycznym. W, ta psychopedagogizacja jest, tak? My ją od piętnastu lat mocno krzewimy, jednak problem jest w tym, że nie do końca wszyscy chcą tego słuchać, chłonąć, tak? Tak jakby przyjmować to za coś, co...
Trochę tajemna i podejrzana wiedza, tak?
Tak, myślę, że tak. Trochę taka ym, traktowana właśnie jak, jak coś, coś nie okej, nie jakby, jak, jako problem u nas w Polsce, a nie jako wyzwanie. Dziec, dzieci ze, z A D H D, dzieci ze spektrum autyzmu, czyli z zaburzeniami psychofizycznymi, traktowane są u nas w naszej przestrzeni właśnie jako dzieci z trudnościami, jako, jako problem.
I przyjęła się taka metoda, taki schemat traktowania y, tych dzieciaków, y, metoda gorącego ziemniaka, ja ją tak nazywam, czyli przerzucane są te dzieci z klasy do klasy, ze szkoły do szkoły, do innej szkoły, z klubu sportowego do innego klubu sportowego, a tak naprawdę y, one niosą ze sobą olbrzymi potencjał, Y,
Ale to wynika pewnie z obawy i braku kompetencji, by się takimi dzieciakami zająć, prawda?
ale nam się nie chce nimi zająć, ze względu na to, że wymagają od nas dorosłych większego zaangażowania, większej uważności, yy, szerokiego spektrum wiedzy. Yy, Myślę, że i też poznania, tak, odpowiednich metod radzenia sobie z objawami, tak, zachow-, zachow-, zachowawczymi, tak, u tych dzieci, no bo tak naprawdę problem jakby w funkcjonowaniu, w pracy z tymi dziećmi polega na objawach zachowawczych, bo jeżeli możemy sobie poradzić z zaburzeniami koncentracji, z nadruchliwością, tak z tą nadimpulsywnością osoby dorosłe sobie nie radzą. I tu od kilkunastu lat, bo to w tym, w tym roku też mamy jubileusz piętnastolecia, kiedy w tym mieście i w tym województwie pracujemy, tak, z dzieciakami z A D H D i z Aspergerem.
Mhm.
Tak? Stawiamy bardzo mocny nacisk na tą psychopedagogizację, szeroka wiedza, metodyka pracy, oswajanie nieznanego, tak? Yy, zrozum, zaakceptuj, a potem pomóż.
No i też sytuacja niestety prowadzi do smutnej refleksji, że rodzice w zasadzie pozostają sami sobie i ewentualnie sami siebie wspomagają, podpowiadają, jak sobie działać. Zresztą takie głosy pojawiały się w naszym studiu. Panie prezesie, czy pójście rodzica z dzieckiem autystycznym, czy ze spektrum autyzmu, czy nawet z A D H D na basen, to jest naprawdę bardzo wielka odwaga?
Szczególnie na początku, tak. Te pierwsze wyjście jest bardzo często stresujące dla rodzica i, i dla dziecka, dlatego na, na konferencji będą pozna-, pre-, ludzie, którzy będą uczestniczyli w konferencji, poznają bardzo fajne metody, jak zapoznać to dziecko, jak mu zanim jeszcze pójdzie pierwszy raz na basen, jak, co robimy, żeby to dziecko miało mniejszy stres, jak informujemy rodziców, jak, jak rozmawiamy z nimi. Często jest też przekonanie, rozmawiałem na przykład ostatnio z, z tatą córki, która do mnie chodzi ze spektrum dwunastoletniej, i bo chcieliśmy wziąć jeszcze troszeczkę więcej dzieci na naszą, na nasz, na nasz, na drugi dzień naszej konferencji, która będzie w basenie. I on powiedział, że on zna dość dużo rodziców, ale oni się boją, oni nie chcą. To jest właśnie bardzo mylne.
Ja na przykład osobiście, będąc praktykiem od ponad dwudziestu lat yy, nauki pływania, ja się boję takiego myślenia, że ktoś może się bać zaprowadzić dziecko, dziecko na basen. Ja wręcz uważam i chciałbym, żeby to było nagłośnione, że y, nauka pływania powinna być, pomijając już autyzm, weźmy wszystkie dzieci, nauka pływania powinna być, jest ważniejsza niż nauka, niż matematyka i alfabet.
Jednym z podstawowych elementów.
Pier- rodzic powinien zapewnić, zapewnić i to powinno być yy, egzekwowane w stu procentach. Tutaj nie ma żadnej, yy, żadnej taryfy ulgowej. Musimy pamiętać, że woda, yy, woda jest bardzo ważna, woda nam towarzyszy, ale to jest bardzo cichy zabójca. Utonięcie to jest tak naprawdę, yy, nie tak jak na filmach często oglądamy, chlapania, <clears throat> skakania, nie. To jest bardzo cichutkie i to wystarczy o, w domu. trzydzieści sekund do półtorej minuty, jak mama pójdzie po ręcznik, dziecko może być zanurzone, minutę do trzech, jak mama od, od, jak mama otworzy drzwi na chwilę, bo ktoś zapuka, dziecko będąc w wannie, dziecko może już mieć nieodwracalne uszkodzenie mózgu, a cztery do sześciu minut yy, grozi dziecku śmierć, jak mama odbierze telefon i wyjdzie na balkon i sobie porozmawia.
No bo to są ryzykowne zachowania nawet w wannie, prawda?
Więc tutaj ta świadomość, dlaczego fundacja nasza y, też szkoli dzieci w przedszkolach dydaktycznie. Mamy, mamy, mamy szko- prowadzimy szkolenia dla dzieci w przedszkolach, gdzie już od najmłodszego, od, trze- od, od trzeciego roku życia uświadamiamy dzieciom, oczywiście poprzez zabawę, te zajęcia wyglądają troszeczkę inaczej, jak ważne jest e, bezpieczeństwo i jak ważne jest zachowanie w wodzie i jej okolicach.
Mhm. Drodzy Państwo, konferencja już za jeden dzień, a my mamy aż półtorej minuty na zakończenie naszej dyskusji. Pani Tamara Olszewska-Watracz.
Ja myślę, że tu pływanie jako dyscyplina sportu i każda inna dyscyplina, tak, ma y, konkretne oddziaływanie na dzieci ze spektrum autyzmu. Pierwsze to terapeutyczne i profilaktyczne, któremu towarzyszy zmniejszenie i zminimalizowanie objawów, tak, typowych dla tych wszystkich trzech zaburzeń, o których mówiliśmy.
Mhm.
I druga to taka prewencja, bo jeszcze w, nie wspomniałam tu o dzieciakach, o dzieciach, młodzieży, która ma spektrum <clears throat> zaburzeń z tak zwanymi zaburzeniami zachowania. I te dzieci są najbardziej narażone tutaj na tak zwaną marginalizację społeczną i sport jak najbardziej jest oddziaływaniem prewencyjnym, więc jest to ogromnie istotne, tak, żebyśmy to krzewili w naszych
Więc jak najbardziej polecamy.
Ja bym jeszcze chciał zaprosić wszystkich na, w niedzielę na godzinę szesnastą na S D S, bo jeszcze raz chciałem bardzo serdecznie podziękować prezydentowi naszego wspaniałego miasta za to, że udostępnił nam salę konferencyjną, gdzie będzie można przyjść.
dzieciach.
To jest otwarte dla wszystkich e, mieszkańców Szczecina, gdzie można przyjść, porozmawiać o pływaniu. Będą nasze prelegentki, także e, serdecznie, serdecznie zapraszam na to wydarzenie, które będzie w tą niedzielę między godziną szesnastą a osiemnastą na basenie S D S w Szczecinie.
A ja bardzo gorąco dziękuję za to zaproszenie i za cenne informacje. Byli z nami Tamara Olszewska-Watracz i Marcin Kaźmierczak. Gorąco dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Cztery dni w tygodniu, trzy tematy, dwie godziny, jeden prowadzący. Od poniedziałku do czwartku.